Leszek Łukomski, zapraszam na Zieloną Energię w MC Radiu. Przed nami garść informacji prosto od Warty Poznań.
ZielonaEnergia. Warto kibicować, warto posłuchać.
W meczu warciarzy z Wisłą Płock, wygranym 2-0 w Grodzisku Wielkopolskim, zadebiutował w zielonych barwach Adam Zrelak, 26-letni słowacki napastnik, który wszedł na końcówkę spotkania. Jeszcze przed debiutem w zielonych barwach otrzymał on powołanie do szerokiej kadry reprezentacji Słowacji na mecze eliminacji do Mistrzostw Świata z Cyprem, Maltą i Rosją. Trzeba przyznać, że to wielkie wyróżnienie, bo poza Aleksem Ławniczakiem, który dość regularnie gra w młodzieżowej reprezentacji Polski, żaden z warciarzy dawno nie otrzymał powołania do seniorskiej drużyny narodowej. Gratulujemy Adamowi, który rozegrał już 5 meczów w kadrze narodowej, zdobył w nich 2 bramki w meczach z Gruzją i Ukrainą. Miejmy nadzieję, że i tym razem dostanie szansę od selekcjonera i wpisze się na listę strzelców. Jednocześnie bardzo liczymy na to, że zanim pojedzie na zgrupowanie reprezentacji, to będzie miał okazję zdobyć debiutanckiego gola, chociażby w najbliższym meczu na Łazienkowskiej.
Zielona historia.
W ponad stuletniej historii Warty było wielu piłkarzy, którzy byli powoływani do reprezentacji narodowych, przede wszystkim do tej grającej z orzełkiem na piersiach. Jednym z najsłynniejszych piłkarzy zielonych, który zapisał się w historii polskiej piłki, był ten, o którym mówi dziennikarz sportowy Radia Poznań Grzegorz Hałasik.
Mówiąc o reprezentantach Polski z poznańskiej Warty, trzeba przede wszystkim wspomnieć Fryderyka Szerwkę, przedwojennego piłkarza poznańskiej Warty, bramkostrzelnego napastnika, olimpijczyka z Berlina z 1936 roku, ale też uczestnika Mistrzostw Świata w 1938 roku we Francji. Szerwkę, co warto wiedzieć, o czym trzeba pamiętać, strzelił pierwszą w historii bramkę dla reprezentacji Polski w historii jej występów na mundialach. To był pamiętny mecz z Brazylią, przegrany przez Polaków 5-6. 4 gole dla biało-czerwonych strzelił w tym spotkaniu Ernest Wilimowski z ruchu Wielkie Hajduki, ale pierwszą bramkę z rzutu karnego po faulu na Wilimowskim strzelił właśnie Fryderyk Szerwkę.